Proszę sobie wyobrazić, jak to jest spadać z wysokości 8000 metrów, wiedząc, że za kilkanaście sekund zginiecie, a obok was w powietrzu szybuje pilot, który właśnie zniszczył wasz samolot i który jako jedyny przeżyje tę katastrofę.
Tragedii lotniczych tamtych czasów.
Za sterami Boeinga 727 zasiadał 41-letni kapitan Saburo Kawanishi, pilot z imponującym doświadczeniem przekraczającym 8000 godzin lotu. Był weteranem japońskiego lotnictwa cywilnego, który latał na różnych typach maszyn, zanim trafił do kokpitu tego nowoczesnego odrzutowca.
Obok niego siedział 27-letni pierwszy oficer Tsuji Kazuhiko, który mimo młodego wieku zdążył już wylatać ponad 2200 godzin, w tym ponad 600 na Boeingach 727. Trzecim członkiem załogi kokpitu był 30-letni Amerykanin Donald Carpenter, pełniący funkcję inżyniera pokładowego, który jako jedyny obcokrajowiec na pokładzie miał za sobą prawie 2,5 tysiąca godzin doświadczenia. Do kompletu w kabinie pasażerskiej pracowały cztery stewardesy, gotowe zadbać o komfort podróżnych podczas nieco ponad godzinnego lotu do Tokio. Sam samolot był prawdziwą perłą w flocie All Nippon Airways, bo Boeing 727 o numerze rejestracyjnym JA8329 został dostarczony przewoźnikowi zaledwie 4 miesiące wcześniej, w marcu 1971 roku. Maszyna miała na liczniku jedynie 865 godzin lotu i była praktycznie fabrycznie nowa, bez żadnych usterek technicznych odnotowanych w dokumentacji. Boeing 727 był rewolucyjną konstrukcją, która podbiła rynek lotniczy na całym świecie dzięki swojej wszechstronności i niezawodności.
Jego najbardziej charakterystyczną cechą był układ trzech silników turbowentylatorowych Pratt & Whitney JT8D zamontowanych w tylnej części kadłuba, gdzie dwa agregaty umieszczono po bokach, a trzeci centralny zasilany był powietrzem przez charakterystyczny kanał w kształcie litery S, ukryty pod statecznikiem pionowym. Ta konfiguracja pozwalała na operowanie z krótszych pasów startowych niż wymagały tego wcześniejsze odrzutowce, co czyniło 727 idealną do obsługi mniejszych lotnisk regionalnych. Konstruktorzy Boeinga musieli zmierzyć się z ogromnym sceptycyzmem, gdy prezentowali projekt tego samolotu, bo wielu ekspertów uważało, że trzysilnikowa konfiguracja z silnikami w tylnej części kadłuba jest zbyt skomplikowana i podatna na awarie. Krytycy wskazywali na potencjalne problemy z centralnym silnikiem, który wymagał długiego kanału dolotowego, narażonego na odkształcenia przy dużych kątach natarcia.
Mimo tych obaw Boeing 727 okazał się strzałem w dziesiątkę, bo linie lotnicze na całym świecie zamawiały go w rekordowych ilościach, doceniając jego ekonomiczność i możliwość samodzielnej obsługi dzięki wbudowanym schodom pasażerskim w tylnej części kadłuba. Do momentu zakończenia produkcji w 1984 roku zbudowano 1832 egzemplarze, co uczyniło go jednym z najbardziej udanych samolotów pasażerskich w historii lotnictwa. O godzinie 13:33 czasu lokalnego Boeing 727 rozpoczął kołowanie na pas startowy lotniska Chitose, a kilka minut później oderwał się od ziemi i rozpoczął wznoszenie ku przydzielonemu poziomowi przelotowemu na wysokości 8500 metrów. Załoga otrzymała zgodę na lot trasą lotniczą oznaczoną jako J1L, która prowadziła na południe w kierunku Tokio, przecinając malownicze tereny prefektury Iwate, słynącej z górzystych krajobrazów i tradycyjnych wiosek rolniczych. Pogoda tego dnia była wręcz idealna do latania, z doskonałą widzialnością i spokojem atmosferycznym, który pozwalał pasażerom podziwiać widoki rozciągające się daleko poza horyzontem. Nikt na pokładzie nie wiedział, że 5 minut przed ich startem z odległej bazy wojskowej Matsushima wystartowały dwa myśliwce, których trasa przetnie się z ich korytarzem powietrznym w najbardziej tragicznych okolicznościach, jakie można sobie wyobrazić. Baza lotnicza Matsushima, położona w prefekturze Miyagi, była jednym z kluczowych ośrodków szkoleniowych japońskich powietrznych sił samoobrony, gdzie młodzi piloci uczyli się sztuki prowadzenia nowoczesnych myśliwców odrzutowych. Tego 30 lipca 1971 roku o godzinie 13:28 z pasa startowego tej bazy wzniosły się dwa myśliwce North American F-86F Sabre, gotowe do wykonania rutynowego lotu treningowego, który miał trwać godzinę i 10 minut. Jeden z nich pilotował 31-letni kapitan Tamotsu Kuma, doświadczony instruktor z imponującym nalotem 2476 godzin, z czego ponad 700 na tym właśnie typie samolotu. Za sterami drugiej maszyny o numerze taktycznym 927932 siedział ktoś zupełnie inny, bo 22-letni porucznik Yoshimi Ichikawa, który dopiero rozpoczynał swoją karierę w lotnictwie wojskowym. Ichikawa był typowym stażystą, pełnym zapału i ambicji, ale z minimalnym doświadczeniem bojowym, bo jego całkowity nalot wynosił zaledwie 266 godzin i wszystkie te godziny spędził wyłącznie w kokpitach F-86 Sabre. Co więcej, na tym konkretnym typie maszyny, którą miał tego dnia prowadzić, wylatał jedynie 21 godzin, co stawiało go w kategorii pilotów wymagających stałego nadzoru i ostrożnego wprowadzania w coraz trudniejsze manewry.
Jego instruktor, kapitan Kuma, miał tego dnia przeprowadzić ćwiczenia obejmujące gwałtowne zmiany wysokości oraz zwroty o 90 i 180 stopni, które wymagały precyzyjnej koordynacji i stałej obserwacji otoczenia. Plan lotu zakładał, że obaj piloci pozostaną w wyznaczonej strefie treningowej z dala od korytarzy lotnictwa cywilnego, ale jak się później okazało, ani wysokość, ani trajektoria lotu nie zostały dokładnie sprecyzowane w dokumentacji misji. Myśliwiec F-86 Sabre, który tego dnia stał się narzędziem tragedii, miał za sobą fascynującą historię sięgającą czasów wojny koreańskiej, gdzie zyskał sławę jako pierwszy amerykański myśliwiec ze skrzydłami skośnymi, zdolny stawić czoła radzieckim MiGom 15 w pojedynkach powietrznych nad rzeką Jalu. Zaprojektowany przez firmę North American Aviation pod koniec lat 40., Sabre szybko stał się symbolem zachodniego lotnictwa wojskowego eksportowanym do dziesiątek krajów na całym świecie. Japonia, która po II wojnie światowej miała zakaz posiadania własnych sił zbrojnych, otrzymała zgodę na odbudowę potencjału obronnego w 1954 roku, gdy powstały siły samoobrony i natychmiast rozpoczęła poszukiwania odpowiedniego myśliwca dla swojego odradzającego się lotnictwa. Wybór padł właśnie na F-86 Sabre, które Japończycy początkowo otrzymywali jako używane maszyny z amerykańskich zapasów wojskowych. Między grudniem 1955 a 1957 rokiem japońskie powietrzne siły samoobrony przejęły 180 egzemplarzy z nadwyżek United States Air Force. Ale ambicje sięgały znacznie dalej, bo celem było uruchomienie krajowej produkcji licencyjnej. Koncern Mitsubishi Heavy Industries w swoich zakładach w Nagoi zmontował 300 kolejnych maszyn w latach 1956 do 1961, czyniąc z Japonii jednego z największych operatorów tego typu na świecie.
Japończycy nadali swoim Sabrom poetycką nazwę Kyokuko, co oznacza promień wschodzącego słońca, nawiązując do symboliki narodowej flagi i nowych nadziei, jakie wiązano z odbudową lotnictwa wojskowego. Mimo swojej legendarnej reputacji, F-86 Sabre miał również krytyków, którzy wskazywali na poważne ograniczenia tej konstrukcji, szczególnie widoczne w latach 70., gdy maszyna była już mocno przestarzała w porównaniu z nowoczesnymi myśliwcami naddźwiękowymi. Sabre nie posiadał radaru pokładowego, co oznaczało, że pilot musiał polegać wyłącznie na własnych oczach przy wykrywaniu innych samolotów w przestrzeni powietrznej. W warunkach ograniczonej widoczności lub przy dużych prędkościach zbliżania ta słabość mogła okazać się śmiertelna, bo ludzkie oko potrzebuje czasu na dostrzeżenie i zidentyfikowanie celu, a przy prędkościach bliskich 1000 km na godzinę każda sekunda zwłoki oznacza setki metrów zmniejszającego się dystansu.
Dodatkowo samoloty treningowe operujące z bazy Matsushima nie utrzymywały łączności radiowej z cywilną kontrolą ruchu lotniczego, co tworzyło niebezpieczną lukę w systemie zarządzania przestrzenią powietrzną. Tego dnia kapitan Kuma i porucznik Ichikawa wystartowali w szyku dwójkowym i rozpoczęli serię ćwiczeń manewrowych, które stopniowo stawały się coraz bardziej skomplikowane. Instruktor demonstrował kolejne figury, a stażysta starał się je naśladować, ucząc się wyczuwać reakcję maszyny przy ekstremalnych przeciążeniach i nagłych zmianach kierunku lotu. Problem polegał na tym, że Ichikawa koncentrował się niemal wyłącznie na utrzymaniu pozycji względem samolotu instruktora, zaniedbując podstawowy obowiązek każdego pilota, jakim jest ciągła obserwacja przestrzeni powietrznej w poszukiwaniu potencjalnych zagrożeń.
W ferworze manewrów obaj piloci niepostrzeżenie opuścili wyznaczoną strefę treningową i zaczęli zbliżać się do korytarza powietrznego J1L, którym właśnie leciał Boeing 727 z 162 osobami na pokładzie.
System kontroli ruchu lotniczego w Japonii tamtego okresu działał w sposób, który z dzisiejszej perspektywy wydaje się niemal niewyobrażalnie niebezpieczny, bo wojskowe i cywilne służby zarządzania przestrzenią powietrzną funkcjonowały praktycznie niezależnie od siebie, bez wymiany informacji w czasie rzeczywistym. Kontrolerzy cywilni w centrum Sendai, którzy prowadzili lot 58 All Nippon Airways, nie mieli pojęcia, że w pobliżu ich korytarza ćwiczą wojskowe myśliwce, a wojskowi koordynatorzy lotu w bazie Matsushima nie wiedzieli o zbliżającym się Boeingu. Ta luka komunikacyjna, która w normalnych okolicznościach mogłaby pozostać niezauważona, tego dnia miała doprowadzić do zderzenia, którego konsekwencje wstrząsnęły całą Japonią i wymusiły fundamentalne zmiany w organizacji przestrzeni powietrznej.
O godzinie 14 Boeing 727 ustabilizował się na wysokości przelotowej i załoga mogła wreszcie nieco się odprężyć po intensywnej fazie wznoszenia. Kapitan Kawanishi i pierwszy oficer Kazuhiko prowadzili swobodną rozmowę w kokpicie, podczas gdy inżynier pokładowy Carpenter monitorował parametry trzech silników Pratt & Whitney, które pracowały równomiernie i bez żadnych anomalii. Stewardesy rozpoczęły serwowanie napojów pasażerom, którzy podziwiali przez owalne okna rozległe panoramy górskich szczytów prefektury Iwate, skąpanych w popołudniowym słońcu. Do lądowania w Tokio pozostawało nieco ponad godzinę i wszystko wskazywało na to, że będzie to kolejny spokojny i bezproblemowy lot, jakich załoga odbyła już setki. W tym samym czasie, kilka tysięcy metrów niżej, dwa myśliwce F-86 Sabre wykonywały kolejną serię manewrów treningowych, nieświadomie zbliżając się do korytarza lotniczego zarezerwowanego dla ruchu cywilnego. Kapitan Kuma właśnie zademonstrował gwałtowny zwrot o 180 stopni połączony ze wznoszeniem i teraz obserwował, jak jego podopieczny próbuje powtórzyć tę figurę.
Około godziny 14 jeden obaj piloci zorientowali się, że znaleźli się poza wyznaczoną strefą ćwiczeń i instruktor natychmiast podjął decyzję o powrocie do dozwolonego obszaru, nadając przez radio krótki komunikat, że oddalili się od przypisanej im przestrzeni i muszą zawrócić. Ichikawa potwierdził odbiór rozkazu, odpowiadając, że podąża za dowódcą, nie zdając sobie sprawy, że manewr powrotny poprowadzi ich wprost przez trasę, po której właśnie przemieszczał się pełen pasażerów Boeing. Myśliwce znajdowały się wówczas na wysokości około 8800 metrów i rozpoczęły prawy zwrot ze zniżaniem, aby powrócić do strefy treningowej.
Prędkość obu maszyn wynosiła ponad 800 km na godzinę, co w połączeniu z prędkością Boeinga lecącego z przeciwnego kierunku dawało względną prędkość zbliżania przekraczającą 1700 km na godzinę. Przy takiej dynamice odległość między samolotami topniała w zastraszającym tempie, bo każda sekunda oznaczała prawie 500 metrów mniej przestrzeni dzielącej trzy maszyny od zderzenia. Kontrolerzy cywilni w Sendai widzieli na swoich radarach wyłącznie znacznik Boeinga 727 i nie mieli pojęcia o obecności wojskowych myśliwców, które nie były wyposażone w transpondery kompatybilne z systemem cywilnym. Kapitan Kuma jako pierwszy dostrzegł niebezpieczeństwo, gdy sylwetka ogromnego Boeinga wyłoniła się przed nim dosłownie znikąd, rosnąc z przerażającą szybkością. Weteran z ponad 2000 godzin nalotu zareagował błyskawicznie, wykonując gwałtowny manewr unikowy i jednocześnie krzycząc przez radio do swojego stażysty ostrzeżenie o ruchu z przodu. Doświadczony instruktor zdołał minąć pasażerski samolot, prześlizgując się tuż pod jego kadłubem, ale jego podopieczny nie miał ani doświadczenia, ani czasu, aby powtórzyć ten desperacki manewr. Ichikawa według jego późniejszych zeznań zobaczył cywilną maszynę zbliżającą się od tyłu i poczuł potężne uderzenie w ogon swojego myśliwca, zanim zdążył w jakikolwiek sposób zareagować na polecenie instruktora. Moment kolizji nastąpił o godzinie 14:02 czasu lokalnego na wysokości około 7900 metrów nad pasmem górskim w pobliżu miasteczka Shizukuishi. Przednia krawędź prawego skrzydła myśliwca F-86 uderzyła w lewy poziomy statecznik Boeinga 727 z siłą, która w ułamku sekundy zniszczyła krytyczne elementy układu sterowania pasażerskiej maszyny. Statecznik poziomy w Boeingu 727 pełni kluczową funkcję kontrolowania pochylenia samolotu i jego uszkodzenie oznaczało natychmiastową utratę możliwości utrzymania poziomu lotu. Dla myśliwca konsekwencje były równie katastrofalne, bo uderzenie oderwało całe prawe skrzydło, pozbawia powietrzu elementów konstrukcji. Samolot wirował i trzeszczał, a jego kadłub wyginał się pod wpływem sił aerodynamicznych przekraczających wszelkie granice wytrzymałości materiałowej.
W kokpicie Boeinga 727 kapitan Kawanishi poczuł nagłe szarpnięcie, które wstrząsnęło całą konstrukcją samolotu, a następnie drążek sterowy stał się całkowicie bezużyteczny, nie reagując na żadne ruchy.
Na wysokości około 4600 metrów wydarzyło się coś, co słyszeli mieszkańcy okolicznych miejscowości oddalonych o dziesiątki kilometrów od miejsca tragedii.
Boeing 727 rozpędzony przez grawitację przekroczył prędkość dźwięku, generując potężny grzmot soniczny, który przetoczył się nad górami prefektury Iwate, docierając nawet do miasta Morioka, położonego w znacznej odległości od epicentrum katastrofy, przewyższając liczbą ofiar poprzedni rekord ustanowiony przez katastrofę lotu Viasa 742 w Wenezueli 2 lata wcześniej. Wiadomość o katastrofie nad Shizukuishi rozeszła się po Japonii z prędkością błyskawicy, wywołując falę szoku i niedowierzania w całym kraju, który jeszcze nigdy nie doświadczył tragedii lotniczej na tak ogromną.
Japońska Agencja Bezpieczeństwa Lotnictwa Cywilnego natychmiast powołała komisję śledczą, która miała za zadanie ustalić przyczyny katastrofy i wskazać odpowiedzialnych za śmierć 162 osób. Prace terenowe okazały się niezwykle trudne ze względu na górzysty i zalesiony teren, na którym rozrzucone były szczątki Boeinga 727 oraz niesprzyjające warunki pogodowe, które przez kilka tygodni utrudniały dostęp do najbardziej odległych fragmentów wraku. Ekipy poszukiwawcze musiały przeszukać obszar przekraczający 10 km2, aby odnaleźć wszystkie szczątki maszyny i ciała ofiar, z których
Konstrukcję trajektorii lotu za pomocą symulacji komputerowych oraz weryfikację wszystkich ustaleń na podstawie dzienników meteorologicznych i operacyjnych. Kluczowym dowodem okazały się fragmenty lewego statecznika poziomego Boeinga, na których znaleziono ślady lakieru i aluminium, pochodzące jednoznacznie z prawego skrzydła myśliwca F-86 Sabre, co pozwoliło precyzyjnie odtworzyć mechanizm zderzenia i wykluczyć jakiekolwiek inne przyczyny katastrofy. Formalne sprawozdanie z dochodzenia zostało opublikowane w 1973 roku i zawierało druzgocącą krytykę systemu zarządzania przestrzenią powietrzną w Japonii.
Nie wymagały wcześniejszego powiadamiania władz cywilnych o niskopułapowych lotach treningowych, co stworzyło śmiertelną lukę w systemie bezpieczeństwa, której konsekwencje ujawniły się w sposób najbardziej tragiczny z możliwych.
Policja aresztowała porucznika Yoshimi Ichikawę, stawiając mu zarzut nieumyślnego spowodowania śmierci przez niedbalstwo zawodowe, polegające na niedostatecznej obserwacji przestrzeni powietrznej podczas wykonywania manewrów treningowych. Proces sądowy, który odbył się w kolejnych miesiącach niedoświadczonego pilota wykonującego polecenia przełożonego.
Zupełnie inaczej potoczyły się losy kapitana Tamotsu Kumy, który jako instruktor prowadzący lot treningowy ponosił bezpośrednią odpowiedzialność za bezpieczeństwo całej misji i za decyzje, które doprowadziły do wejścia w strefę lotnictwa cywilnego. Sąd uznał go winnym nieumyślnego spowodowania śmierci przez rażące niedbalstwo i skazał na karę 3 lat pozbawienia wolności, co było wyrokiem znacznie łagodniejszym niż żądała prokuratura reprezentująca rodziny ofiar. Orzeczenie wywołało mieszane reakcje, bo część społeczeństwa uważała, że kara jest niewspółmiernie niska do skali tragedii, podczas gdy inni argumentowali, że prawdziwi winni
Której można było uniknąć, gdyby obowiązywały odpowiednie procedury koordynacji między sektorami cywilnym i wojskowym. 7 sierpnia 1971 roku, zaledwie 8 dni po katastrofie, japoński rząd ogłosił wprowadzenie nadzwyczajnych wytycznych bezpieczeństwa lotniczego, które całkowicie przebudowały system zarządzania przestrzenią powietrzną. Nowe i stała się przestrogą dla innych państw o konieczności ścisłej koordynacji wszystkich użytkowników przestrzeni powietrznej. Jeśli ta historia Was poruszyła, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej tragedii i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych opowieści o dramatycznych wydarzeniach, które zmieniły historię lotnictwa.